Witam serdecznie na kanale Fortuny, z tej strony Piłkarzyki i w dzisiejszym materiale chcielibyśmy Wam zaproponować wyselekcjonowanie trzech zespołów, które najgorzej radzą sobie po przerwie pandemicznej, w związku z czym tak naprawdę stawianie na te zespoły może okazać się sporym ryzykiem. W przypadku jednego z tych zespołów akurat nie ma dużego ryzyka, ponieważ sezon się kończy, a jako że na naszym kanale traktujemy o ligach zagranicznych, to właśnie takimi ligami zagranicznymi będziemy się zajmować. Stworzyliśmy sobie pewnego rodzaju podium i chcielibyśmy dość kompaktowo i w miarę krótko, oszczędzając wasz czas, opowiedzieć o każdej z tych trzech drużyn. Co się właściwie dzieje, co nie zagrało, jakie były ambicje, jakie były nadzieje, a z czym obecnie trawiona jest rzeczywistość, jakie wydarzenia mają miejsce i jakie jest potencjalne wyjście z sytuacji. Wyselekcjonowaliśmy sobie Premier League, La Ligę i Bundesligę do tych lig, w których szukaliśmy tych słabych podmiotów piłkarskich z prostego powodu, mianowicie chcieliśmy mieć przynajmniej trzymeczowy papierek lakmusowy, na bazie którego coś stwierdzić można. I tym sposobem na miejscu trzecim znalazła się ekipa Sheffield United. W Premier League prezentująca się od momentu restartu bardzo przeciętnie. Oczywiście warto tutaj wspomnieć i zauważyć, że drużyna Chrisa Wildera musiała pogodzić się ze stratą trzech punktów, które tak naprawdę zostały no niesłusznie jej zabrane z uwagi na nieuznanie bramki Oliego Norwooda, która powinna być uznana ze względu na to, że Nyland wszedł z piłką za linię bramkową i wszyscy to widzieli w zasadzie, więc na pewno kojarzycie, o jaki incydent chodzi. Jeżeli nie, to teraz szybko odsyłam do tego zdarzenia, bo naprawdę zrobiło to niesamowitą furorę w angielskich mediach, oczywiście w negatywnym tego słowa znaczeniu, o ile do takiego możemy się przy tej furorze odnosić. Tak czy inaczej Chris Wilder podkreśla po dwóch kolejnych spotkaniach, po spotkaniu z Newcastle i po meczu z Manchesterem United, że coś ewidentnie nie gra w jego drużynie. Jest to o tyle ciekawe i zastanawiające, że przecież przed powrotem Premier League, przed wdrożeniem projektu Restart, zapowiedzi ze strony obozu The Blades były dość jednoznaczne. Spróbujemy dokonać pewnego rodzaju ataku na Ligę Mistrzów. Tak, Chris Wilder co prawda nie do końca śmiale, tak między słowami, ale mimo wszystko zapowiadał pewnego rodzaju agresywny atak na miejsca gwarantujące zespołowi Sheffield United udział w europejskich pucharach, a może nawet w Lidze Mistrzów. To oczywiście imaś tej sprawy dotyczącej Manchesteru City i tego, że dopiero początkiem lipca poznamy, co tak naprawdę stanie się z tym klubem w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów. Cały czas zatem nadzieję na to, że piąte miejsce w Premier League da Ligę Mistrzów, również rodzi pewnego rodzaju marzenia zespołów, które nominalnie do tej Ligi Mistrzów mogłyby się nie dostać. No ale patrząc na to, jak prezentuje się obecnie drużyna The Blades, to trzeba jednoznacznie stwierdzić, że jest to jeden z tych bardziej spektakularnych zjazdów, patrząc na te wszystkie trzy ligi, o których powiedziałem jakiś czas temu. Dodatkowo warto wspomnieć, że czy to w spotkaniu z Newcastle, czy to w meczu z Manchesterem United widać pewnego rodzaju Zmęczenie, widać dekoncentrację, rozproszenie, co nie jest rzeczą naturalną w przypadku drużyny Wildera, bo przecież we wcześniejszych fazach sezonu w Premier League drużyna The Blades prezentowała się nam raczej jako ostoja pewnego rodzaju pewności. Być może nie prezentowali oni nadzwyczajnych umiejętności technicznych, ale raczej można było liczyć na małą liczbę tych drastycznych, kujących w oczy błędów, jeżeli było się kibicem zespołu z Sheffield. Tak więc tutaj spore zdziwienie. Dziennikarze angielscy zajmujący się na co dzień zespołem Chrisa Wildera, na przykład ci delegowani do obserwowania drużyny The Blades przez portal The Athletic, zauważają, że jest tam rzeczywiście problem głębi kadrowej, że ten zespół nie był przygotowany na tak intensywne boje w tym sezonie i to teraz wychodzi. Chris Wilder zresztą w pomeczowym wywiadzie z Manchester United zauważył ten no, niekorzystny fenomen. Jego zawodnicy nie do końca sobie radzą z tym kalendarzem, a co gorsza, sam Chris Wilder mówi, że nawet gdyby Manchester United zagrał poprzedniego dnia, czyli we wtorek z jakimś innym rywalem, to w środę i tak pokonałby zespół Sheffield. To jest niepokojące, bo to też źle rokuje na weekendowe spotkanie w Pucharze Anglii z Arsenalem. Wiadomo, że zarówno jedna, jak i druga drużyna są w pewnego rodzaju dołku formy, patrząc na ostatnie rezultaty. Więc tutaj jest naprawdę spore pole do <laughs> rehabilitacji, zarówno ze strony jednych, jak i drugich. I chyba patrząc na ostatnią dyspozycję Sheffield, szczęśliwie można rzec, ułożyły się okoliczności wcześniejsze gwarantujące utrzymanie zespołowi Chrisa Wildera w tym sezonie Premier League. Na miejscu drugim reprezentanci kraju Basków. Real Sociedad San Sebastian jest w położeniu bynajmniej dziwnym. Imanol Alguacil chyba sam nie do końca wierzy w to, co widzi i nie ma pojęcia, co tak naprawdę dzieje się z jego drużyną. Od zespołu, który naprawdę prezentował świeży, atrakcyjny dla oka futbol, od drużyny, która przecież przykuwała uwagę wielu kibiców na całym świecie, do ekipy, która bardzo mocno rozczarowuje i przede wszystkim denerwuje wszystkich tych, którzy pokładali jakieś większe nadzieje z powrotem La Liga w związku właśnie z ciekawie grającym zespołem Alguacila. Dziwne, indywidua zawodzą na całej linii. Martin Odegaard jest piłkarzem nie do poznania, całkowicie odmienionym i niestety in minus przez przerwę pandemiczną. Niewiele miał do powiedzenia, niewiele reżyserował. W ogóle tak jakby stracił pewność siebie. Cały Real Sociedad zresztą gra po pierwsze wolniej, na niższym biegu, gospodaruje mniejszymi przestrzeniami w spotkaniach, jest zdecydowanie bardziej oszczędny w swoich ruchach. No dziwnie się to ogląda, tym bardziej, że chyba uwagę wszystkich kibiców nie na co dzień zajmujących się La Ligą, którzy od czasu do czasu siadali sobie do tej ligi, przykuły przeróżnego rodzaju komentarze dotyczące tej drużyny. Apetyty wielu kibiców zostały rozbudzone, a tu się okazuje, że taki zimny prysznic czekał wszystkich tych, którzy spodziewali się, że naprawdę będzie można zaobserwować kawał dobrego futbolu. Oczywiście to, że w tych czterech spotkaniach na możliwych dwanaście punktów udało się uzyskać jedynie jeden w pierwszym spotkaniu po powrocie z Osasuną, nie oznacza jeszcze, że zespół jest już kompletnie pozbawiony szansy czy jakiejś poważnej nadziei na udział w europejskich pucharach, bo do tego droga jeszcze daleka, żeby stracić ostatecznie szansę na udział w rozgrywkach europejskich. No ale patrząc na obecną formę, to nie za wiele jest dobrych prognostyków, żeby to wszystko jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki miało się odmienić. Jeżeli chodzi o najbliższe spotkanie, to jest to bardzo istotne spotkanie z Getafe, które zostanie rozegrane w poniedziałek. Ono powinno dać jakieś odpowiedzi, bo reakcja ze strony drużyny Imanola Alguacila musi być, to jest rzecz absolutnie konieczna. Wiadomo, że tutaj można mieć pewnego rodzaju pretensje do tego felernego spotkania z Realem Madryt, gdzie Real Sociedad mógł przy innym zbiegu zdarzeń sięgnąć po punkt, ostatecznie tego nie zrobił, no ale kibice Realu Madryt pewnie i tak mają swoje pięć groszy do wtrącenia przy okazji tej sytuacji, powiedzą przecież, że Real Madryt i tak powinien to spotkanie wygrać, to już zostawiamy na marginesie. Tam trafienie Miguela Merino zdecydowało o tym, że jedynie bramką pocieszenia musiał się zadowolić zespół z kraju Basków, no ale jest nieciekawie jeszcze z innego względu, mianowicie już abstrahując od tego spotkania z Realem Madryt, to te dwa pozostałe mecze, na których powinęła się noga Realowi Sociedad, czyli z Deportivo Alaves oraz z Celtą Vigo, również nie były jakieś magiczne, zwłaszcza z Celtą wymagać się należało od tego zespołu zdecydowanej reakcji, patrząc na wcześniejszy dorobek punktowy, czyli jeden punkt w dziewięciu spotkaniach. Skończyło się z kolejnym zerem na koncie. A przypominamy, że cały czas gdzieś tam z tyłu głowy piłkarzy Realu Sociedad powinien być Copa del Rey i finał, który czeka ten zespół z Atletikiem. Więc naprawdę zadanie podźwignięcia tego zespołu z kryzysu jawi się jako dość trudne. Zobaczymy, jak ostatecznie Real Sociedad zareaguje. On na drugim miejscu zespołów, które najgorzej prezentują się po przerwie. Na miejscu pierwszym niekwestionowany lider, jeżeli chodzi o skalę rozczarowań po powrocie piłki nożnej. Chodzi oczywiście o ekipę Górników, czyli drużynę Schalke Gelsenkirchen. Tutaj potężna dawka negatywnych emocji. Już pomijając te wszystkie komentarze, które mówią o brutalnej serii piętnastu meczów bez wygranej, trzeba przede wszystkim odnieść się do tego, jak prezentuje się zespół po przerwie. Statystyka jest zatrważająca. Na dwadzieścia cztery możliwe punkty do zdobycia drużyna Dawida Wagnera wywalczyła jedynie dwa przy okazji dwóch remisów. To jest wynik wręcz karykaturalny i niedopuszczalny. Sześć przegranych przy ośmiu możliwych spotkaniach. Tragedia. Schalke ogląda się dziwacznie. To jest zespół, który no nawet nie wchodzi na jakiekolwiek sinusoidy formy. On cały czas jest konstans na samym dole tego, jak się prezentuje, chociażby w perspektywie początków sezonu. Przecież my na kanale Piłkarzyki w połowie kampanii w Bundeslidze zrobiliśmy osobny materiał dotyczący Schalke. Odsyłam do niego Serdecznie, jeżeli macie ochotę posłuchać, co na temat Schalke mieliśmy do powiedzenia, patrząc na to, jak pisały wówczas o drużynie Dawida Wagnera niemieckie media i patrząc na to, jak oglądało się drużynę Schalke. Warto oczywiście pamiętać, że sytuacja kadrowa zespołu z okresu, który jeszcze można kwalifikować do dobrego okresu zespołu Schalke zero cztery, jest zupełnie odmienna od tej, z którą mamy do czynienia w Schalke obecnie. Nie ma kluczowych zawodników. Jeszcze stosunkowo niedawno, na ostatniej prostej do zakończenia sezonu w Bundeslidze wypadł przecież ze składu i z gry Salif Sané, który no, siłą rzeczy w spotkaniu z Freiburgiem nie zagra. Wcześniej absencje tak kluczowych piłkarzy jak Amin Harit, jak Suat Serdar, który uszkodził więzadło w kolanie. Zresztą zarówno w przypadku jednego i drugiego kluczowego dla ofensywnych poczynań piłkarza to kolano jest bardzo problematyczne. Przy Serdarze mówi się o wielomiesięcznej pauzie sięgającej nawet pięciu miesięcy. Zobaczymy, jak do końca z tym będzie. Harit również ma problemy z kolanem i nie są to problemy błahe. Omar Mascarell ma tak naprawdę ciągłą rehabilitację, która również uniemożliwiła jego powrót, a przecież to też był, biorąc pod uwagę chociażby opaskę kapitańską na jego ramieniu, bardzo kluczowy piłkarz dla Dawida Wagnera. Więc jest naprawdę, jak widzicie, kilka nazwisk, które być może, gdyby cały czas jednostajnie ze sobą grały, decydowałyby o innym, odmiennym kształcie Schalke po powrocie Bundesligi. Poza tym cały czas tym klubem szargają pewnego rodzaju problemy finansowe. Peter Peters, odpowiedzialny od wielu, wielu lat za dyrygowanie tak naprawdę polityką finansową klubu, jest na wylocie, pokłócony z innymi działaczami, którzy wypchnęli go poza Veltins Arena, poza zarządzanie Schalke. Do tego dochodzi niezadowolenie kibiców, którzy są bardzo rozczarowani wynikami finansowymi klubu, ale nie tylko. Przede wszystkim reakcją na to, jak potraktować stałych bywalców na Veltins Arena, którą klub, dyplomatycznie mówiąc, się nie popisał, nieładnie odnosząc się do tych wymogów, które trzeba było spełnić, żeby uzyskać pewnego rodzaju refund, czyli zwrot kosztów związany z tym kryzysem pandemicznym. Jest jeszcze do tego wszystkiego nieciekawa aura wokół polityki kadrowej. Nie do końca wiadomo, co z niektórymi piłkarzami. Wiadomo, że do Bayernu Monachium odchodzi Aleksander Nübel. Markus Schubert, który go zastępował w pierwszej części powrotu do gry Bundesligi, prezentował się bardzo, ale to bardzo przeciętnie, żeby nie powiedzieć poniżej wszelkich oczekiwań. Najprawdopodobniej na nowy sezon plany zagospodarowania tego piłkarza dotyczą jego wypożyczenia i mówi się chociażby o pozyskaniu Svena Ulreicha z Bayernu Monachium. To miałby być piłkarz, który no, po pierwsze dałby nieco więcej stabilizacji, ale przede wszystkim doświadczenia drużynie z Gelsenkirchen, a reprezentanci Bayernu Monachium skinęli już głową i podobno nie mają robić problemów Ulreichowi, który ma jeszcze przez rok ważny kontrakt w Monachium. Do tego kwestie Jeana-Claire'a Todibo, Stambuliego, z którym cały czas toczone są jakieś rozmowy. A propos Todibo, najprawdopodobniej nie przedłuży swojego pobytu w Gelsenkirchen. Daniel Caligiuri, albo jak kto woli Caligiuri, kierując się włoską wymową, może trafić do Augsburga, raczej nie pozostanie z klubem, przecież to też był piłkarz, który nosił opaskę kapitańską, więc jak widzicie, Bałagan jest naprawdę spory. Są oczywiście pewnego rodzaju iskierki, ściągnięcie młodych piłkarzy, Dan Rose czy też dwójki z Hoffenheim, między innymi kuzyna Hakana Çalhanoğlu, ale to są tak naprawdę krople w morzu potrzeb. Z tym klubem naprawdę wiąże się potężny kryzys, który jest tematem na osobny odcinek, ale zdecydowanie jest to zespół, który najbardziej rozczarował po przerwie wywołanej pandemią. No i tym samym dobrnęliśmy do końca naszego rankingu. Trzecie, drugie i pierwsze miejsce w naszym typowaniu jest już Wam znane. Oczywiście zapraszam do komentowania tego materiału i dzielenia się swoimi przemyśleniami. Nie tylko na temat tych klubów, o których dzisiaj rozmawialiśmy, ale na temat również innych zespołów, których według Was zabrakło w dzisiejszym rankingu. Za uwagę w dzisiejszym materiale bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się za niedługo na kanale Fortuny. Trzymajcie się. Cześć!